To już jest pauza. Wczoraj dopiero o 11 w nocy czasu lokalnego zaczęli mi zdejmować i o północy skończyli, czy o mojej trzeciej. No tam próbowałem spać na łóżku, ale spałem 15 minut, 20 i się budziłem. I jak już mnie skończyli zdejmować, się spytałem, bo tam nie chciałem jechać na tę resterię, bo nie wiem, czy o tej porze było miejsce. I się pytam, wiem, że mogę tu spać do wieczora, ale czy mogę zostać tutaj do czwartku rano? Mówi, stań se tutaj gdzieś, nie ma problemu. Ubikacja jest tam. Oni wiedzą, o co chodzi w tej firmie i to jest piękne, to jest piękne. No i po prostu już teraz się nawet nie zastanawiam. Wczoraj się tylko przestawiłem spod rampy tutaj. Wyspałem się, jest 12, czyli tutaj 9. Jest piękna pogoda i idę dzisiaj ostro jeździć na rowerze. Może do Wiktorii, może nie. Zacznę od jeżdżenia dookoła lotniska. Dzisiaj tak treningowo sobie zrobię, bo w Wiktorii już byłem w sumie. No nie? No i wyjdzie mi 306 pod firmą. W sumie tu jest nawet nie tak źle. Chłodnia moja i tak będzie buczeć, a tam by jeszcze samochody jeździły. A w nocy się dobrze spało, bo w nocy jest dość chłodno. 14-13 stopni i ten. No, także ja sobie zrobię śniadanko na spokojnie. Skończył mi się sok, więc ugotuję sobie herbatę na powrót w dwa baniaki. No i jakoś to minie, tylko żeby jutro był ładunek albo w piątek, nie? Żeby nas wyciągnęli przed weekendem. Więc to jest to, co słychać z rana. Ja idę zjeść śniadanie. W sumie dla mnie to rybka. Jak firma jest taka uprzejma i pozwala nam tutaj siedzieć. Tylko żeby kierowcy nie robili syfu, bo jak jeden zacznie robić syf, to się skończy, nie? Ale mało kto tutaj stoi pod firmą. Dla mnie to rybka, bo mam rower. No i trzeba kamizelkę założyć, jak się wychodzi i wchodzi na teren tego, nie? Miałem jeździć dookoła lotniska, ale jednak stwierdziłem, że zrobię sobie wycieczkę rowerową. Ostatnim razem jechałem do Wiktorii na południe, a teraz tutaj pojadę dookoła, bo tam po drugiej stronie, tam jest droga, nie? I tu jest tak naprawdę taka zatoka. I pojadę sobie wzdłuż do samej wody, do zatoki i objadę cały, można powiedzieć, cypelek, aż tam gdzieś obok promu, nie? To będzie jakieś 20 km może. A później, żeby już dorzucić do pieca, to pojeżdżę dookoła lotniska okrążenie albo dwa. Jedno okrążenie to jest 10 km. No, także mała wycieczka rowerowa po wyspie Vancouver na północnym cypelku, dookoła Swartz Bay.
Muszę sobie załatwić taką PL-kę. Szukałem i nie mogę znaleźć. Starłem tamtą, bo taka brzydka była, nie? Połówka. Albo orzełka. Widziałem, są orzełki na Allegro. Ale ja bym chciał mieć taką PL-kę. Chociaż orzełek też fajny. Nic, w Polsce coś będę, to wymyślę. I ten truck na 99,9% do mnie wróci po wakacjach i nie chcę żadnego lepszego. Ten już jest sprawdzony. W tym wiem, o co chodzi. Jest wymieniony rozrusznik, Webasto działa, jest czysty w środku, wszystko jest po mojemu. No, dobra. Jest już też trochę obdarty. <laughs> Piękna wakacyjna pogoda. Tak patrzyłem też obiad dookoła, czy tu są plaże, no ale wiadomo, no, wykąpać się tutaj raczej ciężko będzie, bo nie ma takiej plaży z piaskiem, nie? Tu bardziej kamory są. Może gdzieś przy Wiktorii by była taka zagospodarowana. Ale zapach lata. No. I już. Mówię, takie firmy to się szanuje. Jeszcze żeby prysznic był, no ale nie można mieć wszystkiego. W Kanadzie prysznic na firmie to rzadkość. Vancouver Island ma to do siebie, że prawie że o każdej porze roku można tutaj rowerować, nie? Nawet jak się przyjedzie w styczniu, to już trochę jest cieplejszy klimat. Nawet jak się przyjedzie w styczniu, jak tam jest zimno, to tu jest ciut cieplej. Tutaj śniegu bardzo mało widzę, no, ale zdarza się, nie? No. Niby cały czas to samo, cały czas to, to ma swój urok, ci sami klienci, nie? Bo człowiek ma ten, ale cały czas może być ciekawie. Dobra. Przyjdzie czas na wszystko jeszcze. To jest właśnie to, mieć cały czas podobne kółko, ale raz na jakiś czas jakaś inna trasa, inne miejsce. Jeszcze żeby ta Kalifornia wróciła, cholera jasna. Tylko w Prince no to jest za dużo teamów, jest ten problem. Ale jestem dobrej myśli, bo wiem, że kiedyś to się na pewno zdarzy. I tu wzdłuż zatoki. A tam, żeby dojechać na drugą stronę samochodem, to jest godzina półtorej, nie? Dookoła. Trzeba pojechać aż do Wiktorii, później tam, gdzie mam dostawę i wbić się w te góry. No to jest kawałek. Ale zapach wody słonej. Jestem na wakacjach.
Kurczę, czuję się, jakbym gdzieś jeździł po Polsce, po wioskach. W okolicach Parzęczewa, <laughs> Chociszewa. Może dlatego, że już niedługo będę znowu rowerował wakacyjnie. <laughs> Proszę, jak ludzie sobie fajnie mieszkają. Cisza, spokój. I do cywilizacji niedaleko. Było tak bezpośredniej drogi wzdłuż. Ta główna później odbiła i później nie było żadnej w bok. Ale teraz znowu dojeżdżam. Dobra, z górki na pazurki, dwie ręce na kierownicy. Taką fajną rzecz zauważyłem na przystankach z autobusami, tak w tych miejscach są poustawiane takie zwykłe krzesełka, fotele, nie wiem. Dobra, dojechaliśmy do plaży. Może tu wieczorem piwo jakieś zrobić przy zachodzie. Wow. Zatoka i można się wykąpać. Tylko to kamory są, nie? Dobra. Później może wezmę gacie i może się tutaj wykąpię profilaktycznie. Zobaczymy. Na razie zwiedzam tereny. Ale miejsca są jak w bajce. Ale hacjendy, ja cię kręcę. Tu też ludzie muszą mieć grubo kasy. Na sprzedaż. Później postaram się poszukać i zobaczyć ceny. W sumie dobra przejażdżka, bo za chwilę góra, dół, góra, dół. Trochę cardio. Nie ma tak bezpośrednio ścieżki nad samą wodą. Wszędzie są z reguły własności prywatne. Gdzieś tam w niektórych miejscach jest dojście, takie właśnie schody albo coś. A po drugiej stronie chyba w Sydney jest ścieżka rowerowa nad wodą. Zaraz to zbadamy, znaczy zaraz, nie śpieszy się. Dzisiaj bardzo turystycznie i lajtowo. Musiałem spojrzeć na mapę, gdzie jestem, bo nie jestem pewny, ale chyba już niedaleko promu. Coś tak mi się wydaje, który by był gdzieś tam. No, ale nigdzie teoretycznie nie ma dojścia do wody. Wszędzie są zjazdy, ale to do tych posiadłości. Wszędzie adres, no to to już prywatne.
Znaczy, zaraz się znajdzie jakaś uliczka w dół na pewno, nie? Coś się zaraz ogarnie. Haha. Stanowisko z książkami do wymiany. W Luksie takie coś widziałem. W Polsce chyba też. A tu jest stromy zjazd do wody. Dobra, zjadę i później będę miał wysiłek do góry. O ja. Pięknie. Dobra, zostawiam rower, idę na dół. Zobaczę, co tam dają. Ale to jest ładnie. No tak jak mówiłem. Jesteśmy przy terminalu. Odpływa prom. Tam już jest terminał. Dobrze mi intuicja prowadziła. Wejść. Czy znalazłoby się jakiś sposób? No tutaj ktoś linę założył, widzę. Tak, i sobie schodził, spuszczając się, tylko ona takiej nie jest zbyt solidna. To może kiedyś schody chcieli zrobić. Ale tutaj muszą być przypływy konkretne. Dobra, wycieczkuję dalej. O, jak już wyszedłem z drzew na słońce, to patelnia się robi. I dojechaliśmy do ostatniego zjazdu przed promem. To już jest prom. Tu jest jakiś trail dla rowerów, więc będziemy jechać wzdłuż tego traila do Sydney. A, Lochside. To jest po prostu ta ścieżka, która prowadzi do Wiktorii. Może by jakieś coś do naciśnięcia było, czy coś? A, jest ta ścieżka rowerowa przez pewien czas wzdłuż drogi, a później gdzieś tam w miasto. Można ją jechać aż do Wiktorii. To ja już to mniej więcej znam. Proszę bardzo. Kolejne miejsce dla foty ze składakiem. A to już jesteśmy w North... Nie, przepraszam, North Saanich to nie, to już jest Sydney. Spokojne miasteczko. I bardzo dużo jest tutaj tych, jak to się mówi po polsku, marina.
Pełno łódek, żaglówek i tak dalej. Garaże nawet mają, patrzcie, na wodzie. A tutaj trzymają na zewnątrz żaglóweczki. Wow. Nic, trzeba wrócić do domu na kółkach, zrobić sobie jakiś obiad i wieczorem jeszcze raz wyjechać na rower, gdzieś tutaj po mieście się pobujać, żeby zabić czas. Już tam stoję w dobrym miejscu, że jest przewiew. Chylę okna z przodu, z tyłu i nawet na słońcu jest ok, nie? Chociaż dzisiaj rano już trochę zaczęło przygrzewać. Na górnym łóżku, ale na dole jest ok. Dobra, chyba dojeżdżam do centrum miasta. Dzisiaj bez nawigacji jeżdżę, nic, tylko tam orientacyjnie raz sprawdziłem, gdzie byłem. No i dojechałem na główną drogę prosto, dojadę z powrotem do lotniska i będę przy moim domu na kółkach. I wróciliśmy. I tak mówiłem, kółeczko 25 km. Spoko. Jakiś większy samolocik ląduje. Przed chwilą widziałem, wylądował A220, czyli tak naprawdę Bombardier seria C. Alaska Airlines. Ciekawe, skąd przyleciał. Czy z Alaski, czy z Seattle. <laughs> Jakiś następny też ląduje. No, Air Canada, WestJet przylatuje dość sporymi samolocikami. Nawet jest połączenie Victoria Ottawa. To WestJet wylądował 737. Uchwyciłem tylko przez chwilę łogon. No, patelnia się robi. By się trochę drzew przydało na tym parkingu, no ale z tego względu, że jest przy lotnisku, to no work. Ça ne marche pas. To nie daje, to nie działa. Dzisiaj, żeby posiedzieć na laptopie, nawet nie będę musiał tego odpalać agregatu, bo wystarczy się podepnę pod chłodnię, ona teoretycznie cały czas będzie buzowała. No i słońce jest z dobrej strony, że nie wprost na kabinę, więc przeżyjemy. Tak minęła pauza, proszę Państwa. Teraz wiatru już nie ma. No, a jest taki lekki. Tutaj przysłoniłem, bo daje słońce i jak z tej strony słońce jest, to jest w kabinie ciut, ciut bardziej gorąco, ale dalej jest do życia. No, teraz podłączyłem się pod agregacik z tyłu, bo cały czas jest na chodzie. Baterię mam, więc pogram w gierkę Red Dead Redemption 2.
I jak tylko zajdzie słońce, teraz jest 26 stopni, no czarna kabina, ale jak tylko zajdzie słońce, temperatura będzie spadać drastycznie. W nocy ma być 9 stopni, więc może nawet Webasto odpalę. Ale to jest właśnie to, Pacyfik blisko i zimna woda, nie? No. I dzisiaj kabina jest nagrzana, ale silnik jest chłodny, bo silnik w ogóle dzisiaj nie pracował, więc jak tylko zacznie zachodzić słońce, zrobi się fajnie. Ja akurat sobie wtedy pogram. Laptop też trochę będzie dawał ciepła, nie? Ale później, jak tylko zajdzie słońce, kładę się na łóżko i wstaję o 7 tutaj muszę wyjechać, czyli o 10. O 8, 9 rano mojego czasu wstaję. Tyle smentów z pauzy. Też nie najgorsza, no ale ja bardziej wolałem tą, gdzie się mogłem wykąpać, nie? Ale dzisiaj sobie mimo wszystko trochę pozwiedzałem. Tyle.